5 ciekawostek o Johnie Constantinie. Alan Moore stworzył Constantina, ponieważ jego rysownicy chcieli narysować postać wyglądającą jak Sting z zespołu The Police. Dlatego Constantine zawsze przypomina rockmana w płaszczu i z papierosem. John jest jedyną postacią DC, która oficjalnie się starzeje. W serii Hellblazer jego wiek faktycznie upływał, co sprawiało, że widzowie oglądali jego życie niemal w czasie rzeczywistym. Z okazji 30. rocznicy komiksu Hellblazer Sting napisał przedmowę do kolekcjonerskiego wydania Constantine Hellblazer 30th Anniversary Celebration w 2018 roku. Co ciekawe, w przedmowie wczuł się w rolę Golden Boya, bliźniaka Constantina z alternatywnego wszechświata, opisując ich dziwną duchową relację. Na kartach komiksów John palił tyle papierosów, że DC musiało interweniować. Po pewnym czasie wprowadzono wątek jego raka płuc, by nadać temu nałogowi konsekwencje fabularne. Constantine ma na koncie epizod, w którym oszukał samego szatana. Potrafił zmanipulować nawet istoty piekielne, a jego reputacja największego oszusta w DC sprawiła, że nawet demony wolały z nim nie zadzierać. Dajcie znać w komentarzach, o jakiej następnej postaci chcielibyście usłyszeć.